Echo one, what's your status?
We're done looking around the building and found two entry points you can advance from.
Set the entry points.
First is the main gate in front of the building. It doesn't provide much cover but will give you quick access to the inside. The second is the backyard alley behind the building. It provides cover but is distant from the building's main doors. With both of these entry points, you will find windows and balconies you can rappel into.
Good spotting there, Echo one. Any visual on the ambassador?
Negative, but he should still be alive. They will need him to find the documents.
Copy. Echo one, stand by. Move into position and commence the operation. Locate the objectives and extract the ambassador.
Cześć, jestem Maverick, a to jest gra Zero Hour. Z, na aktualnie zagramy kampanię, kampanię czy tam koop, tylko że samo, samemu. I tak, mamy zadania. Yy, za, zabezpieczyć jakieś yy, dane, yy, zabezpieczyć dokumenty ambasadora i no. Dobrze, to zacznijmy. No, tutaj pokazuję koop sesja. Yy, musimy szybko, bo tutaj mamy mniej czasu. A ostatnio nie zdążyłem wybrać noktowizora. O, teraz zróbmy. Um. Okej, to będzie chyba wszystko. Chociaż jeszcze... No nie, okej, dobra. Gra się niczym nie różni od y, multi. To samo przygotowanie i tak dalej, tylko z tą różnicą, że mamy N P C-ty. Um, o, no i możemy rozpocząć teraz. Yy, no, możemy napisać coś. Okej, ale na razie ściągnijmy. Yy, wyłączymy światło, będzie nam łatwiej. Wyjdźmy tutaj tym wejściem. Yy, tutaj pewnie będzie ktoś przy prądzie. Mhm. Dobra, otwórzmy na szerz. Okej, nie wejdziemy tędy, ale możemy kamerę zniszczyć.
Dobra. Y
Police! Hands up!
Wyważmy drzwi.
Police! On your knees!
Policja. Na ziemię. Przejdźmy tędy. Ciekawe, czy ja mogę... Nie, no, tak, to trochę tak rękę wystawiać przez tą... Za, za ten parawan. Zobaczmy tutaj. Okej, zabity. Yy. Zobaczmy tutaj. A, tu jest wyjście, dobra. Yy, sprawdźmy magazynek. piętnaście pocisków. Tu drzwi nie ma, tak? Tak, tu nie ma drzwi. To przejdźmy tędy. Trzeba uważać na... Yy, na pułapki na drzwiach. Bo już yy, drugi raz podchodzę do tej mapy i raz już właśnie zginąłem przez pułapkę. Okej. Światło wyłączone. Sprawdźmy najpierw parter. Okej. Okay. A co jeszcze musimy robić, to zabezpieczać broń. Tu się cofnijmy. I podnieśmy. Właśnie zastanawia mnie to, bo podnosimy tą broń. Po każdym musimy, po każdym przeciwniku musimy broń podnieść, no to my będziemy nią przecież obładowani. Jest kamera. Yy, tutaj pewnie jest. Znaczy pewnie, no coś tam mówił. Najpierw zobaczmy te drzwi. Uchylone. Hmm. Kuchnia. Tutaj drzwi zablokowane, wejdźmy tędy. Dobra, ten pokój czysty. Idźmy do następnego. Wejdźmy tutaj, bo tutaj słyszałem głosy. O. Kamizelkę miał. Jeden pocisk, przeładujmy. Ja mógł go od razu, skoro już go wyciągnął, to niepotrzebnie go wkładał.
Tu nikogo. Tu jest clean w drzwiach. Więc tutaj nie przejdziemy. Zobaczmy tutaj. E, skoro był clean, to prawdopodobnie ktoś tutaj będzie. Mm, Tutaj okna brakuje. Tutaj też przeskoczymy tu? Nie. Ok, możemy wyciągnąć clean z drugiej strony. Ciekawe. Ok. No, ale przynajmniej nie będą się spodziewać, że tutaj jesteśmy. Jest gościu.
Police! Hands up!
Nie poddał się. No to trudno. Dobra, tutaj możemy wyważyć. Okej. Ja się zaklinował, znaczy ten, zablokował wszędzie drzwi i stał sobie na środku pokoju. Coś możemy od niego wziąć? Nie. No tutaj patrzcie, tu, tam, tutaj. O, tutaj nie. Toaleta czysta. Okej, tutaj byliśmy? Nie, tu nie byliśmy, tutaj drzwi yy, ławą zostawili. Idźmy na górę. Ostrożnie. O, widziałem. Tam ktoś szedł.
Police! Get down! Police! On your knees! Police! Get down on your knees!
No, co za typ. No coś tak, kurde, już za drugim razem chciałem strzelać, ale dałem mu szansę. I jak widać nie opłacało się. Może za daleko byliśmy i się pewnie poczuł. Nie wiem, czy zabiłem. Ta, dostał. Dobra, to miał akurat pistolet. Yy. Sprawdźmy. czterdzieści. Ostrożnie tutaj. czterdzieści procent, a my cały czas kucamy. Jak tu już jesteśmy, to zobaczmy.
Tu jest kamera. A. Słabe, że jak się strzeli, to oni mówią. Bo teraz wiem, gdzie są. Zobaczmy tutaj otwarte drzwi. Jakieś martwe ciało. Weźmy. Przytnijmy pułapkę. Tutaj powoli. Jakiś parawan. Otwarte drzwi. A to łóżko przewrócone. Tutaj toaleta. Okej, czysto. No, trzeba uważać, bo jak oni lubią chodzić. Zaraz ktoś mi może tutaj wyjść. Zobaczmy balkon. O, jest bomba. Okej, balkon czysty. Teraz sprawdźmy ten pokój. No, w koopie by było szybciej i o wiele łatwiej. Podejrzewam, że tu nikogo nie ma, bo nikt się nie odezwał. Okej. Ciekawe, czy to wyjście na balkon? No, nie z tej strony. Tak, wyjście na balkon, ale sprawdźmy. Nie, czysto. Okej, no to spróbujmy obezwładnić tamtego, bo wiem, że... A, jeszcze co? Broń podnosimy. Tutaj chyba jednego zabiliśmy. O, co to jest? Shotgun? Jakiś taki strzelba dziwna. Jakby sportowa. Dobra, tu nikogo. Czysto. Toaleta. Sprawdźmy jeszcze tutaj. Balkon. O, jest ten. Dokumenty. Dobra, to weźmy. Bo mogę się patrzeć w inną stronę na szczęście. Hmm. Jeszcze tam zobaczmy. Jeszcze dokumenty jakieś musimy luźne znaleźć. Ok, Intel successful. Yy, tutaj nie.
Zobaczmy te drzwi. Tutaj widzę bombę. Na balkonie nic.
Police! Hands up! Police! Get down on your knees!
Nie chcą się poddawać, kurde. Okej, jest ambasador. Yy. Panie ambasadorze, spokojnie. Tutaj o, jeszcze jedna bomba, że jak będziemy... O, są dokumenty. Okej. A, okej, dobra. Tutaj były te drzwi. Jeszcze zobaczmy tą kanciapę. Toaleta, dobra. Jeszcze na dach wyjdźmy. Bo nie ukrywam, że wiem, że na dachu są... Yy, będzie dwóch. Więc idźmy. No mamy... No, fajnie jakby jeden się jeszcze poddał. No właśnie, tutaj jeden z dachu poszedł sobie. Dobra, powoli. Może się nie odwróci.
ভাই মাইরেন না। Police! On your knees!
Na glebę.
Police! Guns down!
I co mogę zrobić?
Police! Get down!
A, okej, dobra, muszę przestać celować.
লাগে ভাই।
No i prawidłowo. Zabezpieczony. Jeszcze zobaczmy tutaj. Znaczy, zneutralizowany. Zobaczmy tutaj, czy kogoś nie ma. Kurde, i znowu wszedłem, nie patrząc, czy gdzieś pułapki nie ma. Tutaj na telewizorze oglądają. Debug mode signal. Coś chyba sa- satelita im sygnału nie łapie. Zobaczmy tutaj jakieś poddasze. Mieszkanie jakieś. Pełno łóżek. No nic. Weźmy naszego ambasadora i może da się tutaj... Nie, tutaj jest... Dobra, tutaj jest ten. Okej, o, tutaj da się zejść. To sobie tędy zejdziemy. Chyba wszyscy. Mam taką nadzieję. Yy.
Tylko trzeba i tak uważać, bo tutaj tam u góry było, nie było jednego. No, to tędy balkonem też możemy zejść. To zejdziemy tędy. Okej, chodź. A nie, nie, chyba nie możemy z nim. Musimy wyjść z budynku. Dobra, to idźmy szybciej. A, tu możemy przeskoczyć. A to możemy, czy to tak nie? To tak leży. Idzie? Idzie. A, dobra, tutaj stoi. Nie spodziewam się tu nikogo, bo wszystkich zabiliśmy. O, tędy wyjdźmy. O, idzie? Czy się... A, okej, dobra. A, tutaj. Okej. Misja wykonana.